Przeżyliśmy dzisiejszą noc, ale ta noc mogła się stać ostatnią nocą mieszkańców kontynentu europejskiego. Albowiem dzisiaj toczyły się walki i był pożar w największej elektrowni atomowej w Europie. Gdyby nastąpił wybuch, który zniszczyłby reaktor jądrowy, mogłoby się okazać, że wszyscy mieszkańcy Europy albo by ją opuścili, albo by zginęli. W tym kontekście ponownie apeluję do naszego rządu oraz do rządów wszystkich krajów NATO o przyjęcie Ukrainy do NATO. Mam świadomość, że nikt nie chce pakować się w sytuację wojenną, ale jesteśmy w sytuacji szczególnej. Na naszych oczach zbrodniarz wojenny Władimir Putin bombarduje ukraińskie miasta, zabija dzieci, kobiety, bezczelnie argumentując, że chce po prostu zająć Ukrainę i że zrobi to wszelkimi siłami. Widzimy bohaterski opór, zupełnie niezwykły, porównywalny do oporu Spartan w wąwozie Termopile. Widzimy bohaterstwo, o którym myślę następne pokolenia, o ile następne pokolenia jeszcze będą w Europie żyły, będą śpiewać pieśni. Natomiast my zachowujemy się trochę tak, mówię o rządach naszych krajów, jakby reakcją na to, że widzimy, iż sąsiadkę nam gwałcą, było dostarczanie jej gazu pieprzowego do obrony. A na dodatek handlowanie z oprychami, którzy ją zaatakowali. To jest nasza reakcja. Bo przecież trzeba widzieć fakty. Polska jest dzisiaj krajem, który jest spichlerzem Rosji. To od nas i przez naszą yy, yy, granicę przechodzą tiry wożące żywność do Rosji, która jest teraz w trudnej sytuacji, bo wszyscy ją zablokowali, statki nie pływają, samoloty nie latają, ale tiry do Polski jeżdżą. Bogacimy się na tej wojnie. Ogromnie się bogacimy. Kupujemy tani węgiel z Rosji, kupujemy gaz tani, ropę.
Handlujemy, wzrosły obroty, nie zamroziliśmy żadnych aktywów Banku Centralnego Rosji, po co ich denerwować. Nie zamroziliśmy możliwości przelewu w rublu. Rada Ministrów mogłaby to zrobić na podstawie artykułu dziesiątego prawa dewizowego. Nic nie zrobiła w tym zakresie. Nie zamroziliśmy nawet aktywów oligarchów, co robią wszystkie kraje zachodnie. Nie zrobiliśmy realnie nic. PiS oczywiście yy, mówi piękne słowa. Yy, organizuje piękne konferencje. Pan Dworczyk przeniósł nawet dwie paczki konserw. Do zdjęcia wystarczyło, potem sobie poszedł. Tak wyglądają nasze sankcje jak pomoc Dworczyka dla uchodźców. Dokładnie tak samo. One są fikcją. W związku z tym wydaje mi się, że opozycja powinna twardo postawić wobec rządu. Rządu, który jeszcze nie tak dawno współpracował z najbliższymi przyjaciółmi Putina, z Trumpem, z Orbanem, który zdradziecko w tej chwili się zachowuje, wręcz zdradziecko w stosunku do NATO i do Unii Europejskiej. On nas zdradził. Najbliższy sojusznik PiS. Nie mówię już o tym, jak bardzo lansował pan Morawiecki panią Le Pen, Salviniego i innych zwolenników Putina w Europie. Dzisiaj PiS pięknie udaje, bardzo mocno wspiera Ukrainę, bo wie, jakie są nastroje społeczne, ale rzeczywistość jest taka, że tak naprawdę dla Ukrainy my jako Polacy robimy wszystko, co możemy. Jako obywatele zdaliśmy ten egzamin, wydaje mi się, na piątkę. Ale rządzący, wydaje mi się, chowają głowy w piasek. Przecież jeżeli Putin zdobędzie Ukrainę, to kolejna będzie Polska. Mówimy, że mamy gwarancję NATO. A przepraszam bardzo, Ukraina nie miała gwarancji Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, jak zgodziła się oddać broń jądrową? Przecież to są takie same gwarancje, nawet mocniejsze były. Bo na U S A i Wielka Brytania gwarantowały, i Rosja gwarantowały nienaruszalność granic. I na czym te gwarancje polegają? Jak są one realizowane? My powinniśmy i naszym celem, nawet jeżeli nam się to nie uda, to ze względów moralnych i politycznych powinniśmy stawiać na obronę Ukrainy wszelkimi możliwymi środkami. Nie możemy tego zrobić sami, nie możemy żadnych samolotów sami wysyłać, bo jesteśmy na to za słabi. Natomiast Czy możemy próbować zaangażować w to Stany Zjednoczone? Wszystkimi siłami powinniśmy. Nawet jeżeli się to nie uda, to przynajmniej na świecie pójdzie sygnał, że Polska nie chciała patrzeć na krwawienie Ukrainy, patrzeć na rozbijane miasta, na niszczone przedszkola, na rozwalane szkoły, na niszczonych ludzi, na zabijanych, na zabijane dzieci. Że nie chcieliśmy na to patrzeć i nie reagować. Wydaje mi się, że z punktu widzenia moralnego musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby powstrzymać tę okrutną wojnę, ten okrutny najazd. Jakie byłyby konsekwencje, gdyby NATO powiedziało to, czego domaga się prezydent Ukrainy, że nie wolno latać nad Ukrainą? Mamy przecież do tego prawo, jeżeli sojusznik nas prosi. Mogłoby dojść do pojedynków samolotów NATO z, z Rosją nad Ukrainą. Ale to nie byłaby żadna wojna, yy, którą myśmy wypowiedzieli. To byłaby po prostu obrona naszego sojusznika na jego prośbę. Za chwilę, jeżeli Rosja zabije Żeleńskiego w ten czy inny sposób, to już nie będzie komu poprosić nas o taką pomoc. I y, oczywiście jest, że to by oznaczało wzrost napięcia pomiędzy NATO y, a Rosją. Przypominam, że już były takie y, przypadki w historii. Mieliśmy do czynienia z napięciami, które mogły doprowadzić do wojny jądrowej. Kennedy na przykład wygrał kryzys kubański, bo był gotowy nie ulec rosyjskiemu szantażowi bronią nuklearną. Jeżeli my nie będziemy gotowi na ten szantaż, to właściwie możemy się już dzisiaj Putinowi poddać, bo następnym etapem będzie, że on powie albo zniszczę nuklearnie Warszawę, albo mi się poddacie. A potem Berlin, a potem Londyn. I co? Będziemy yy, biernie czekać? Polska dzisiaj nie może samodzielnej polityki prowadzić, bo nie mamy broni jądrowej. Yy, I nawet nie możemy się w tej chwili pewnie starać o to, żeby uczestniczyć w natowskim programie, który jest w tej sprawie, natowski program współdzielenia bronią jądrową, no bo nikt rządowi PiS żadnej broni jądrowej nie da. No wyobraźcie sobie Amerykanów, którzy by dali zgodę na to, żeby broń jądrową posiadała partia, która wyznaczyła na ministra obrony Antoniego Macierewicza. To, to już by przechodziło możliwości jakiejkolwiek współpracy ze strony amerykańskiej. Więc nie możemy dzisiaj tej polityki prowadzić samodzielnie. Nie możemy sami wywołać wojny z Rosją i, i pójść na pomoc Ukrainie. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego pomysły wysłania samolotów były, były błędne.
Ale możemy próbować zaangażować to, w to całe NATO. To by była nasza wielka rola i nawet symbolicznie, gdyby to, ta rola się nie udała, to bylibyśmy tymi, którzy nie chcieli stać biernie, nie chcieli patrzeć na to ze łzami w oczach, ale z bezsilnością. Nie możemy się sprowadzać i nie możemy się ograniczyć tylko do dostarczania gazu pieprzowego. Nawet jeżeli te dostawy są ważne dla Ukrainy i one są potrzebne i one pomagają im jakoś trwać, to nie jest to wystarczające. Musimy się zaangażować w stu procentach, bo w ten sposób ocalimy zarówno honor, jak i życie. Bo jak coś się stanie na Ukrainie z którąkolwiek z elektrowni atomowych, to możemy tego po prostu jako yy, Europejczycy nie przetrwać, a, a już Polska jest na pierwszej linii ewentualnego skażenia. Więc w naszym absolutnym interesie jest przerwać działania wojenne na Ukrainie za wszelką cenę, nawet ryzykując jakiś atak ze strony Rosji. Są trudne czasy, trzeba podejmować trudne decyzje. Namawiam pana prezydenta, bo do rządu nie mówię, bo obecny rząd właściwie jest tworem P R-owskim, a nie realnym. Namawiam pana prezydenta na to, aby wystosował taki postulat do Stanów Zjednoczonych i innych naszych sojuszników, aby w trybie natychmiastowym przyjąć Ukrainę do NATO. Czym gorsza jest Ukraina od Finlandii, którą byliśmy gotowi, jesteśmy gotowi przyjąć w ciągu dwudziestu czterech godzin. Gorsi są Finowie od Ukraińców. Dla mnie, proszę Państwa, Ukraina to jest część naszej historii, to jest część mego serca. Tam urodziła się moja babcia, tam jest historia mojej rodziny. Mój, mój pradziadek żył w Kijowie. To jest część, to co się dzieje na Ukrainie, to jest część jakby naszej tożsamości, naszej kultury, naszej historii. To są nasi bracia. Nie możemy w ten sposób działać, że patrzymy na to bezradnie i, i nie robimy nic. To jest po prostu niesłuszne. Czujemy się bezpiecznie, bo mamy gwarancję NATO. Po pierwsze jest to złudne, a po drugie jest to niesprawiedliwe. Jest to niemoralne, że stoimy tylko i patrzymy. Nawet, że Ukraińcy nam dziękują. Dziękują, no bo jesteśmy otwarci, przyjmujemy ich sercem, ale politycznie nie robimy wszystkiego, co możliwe. A musimy zrobić wszystko, co możliwe, żebyśmy nie mieli poczucia, że coś zostało przez nas zaniedbane, żebyśmy nie mieli poczucia winy jako społeczeństwo. Apeluję jeszcze raz do pana prezydenta, aby się nie wahał pójść w tej sprawie na całość. Czasem człowiek nie ocali honoru i nie ocali życia. My musimy ocalić zarówno honor, jak i życie. Dziękuję Państwu uprzejmie.